Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dziś będzie czwarta część cyklu o Gniewomirze autorstwa Piotra Skupnika. Powieść wydało u nas wydawnictwo Psychoskok w roku 2021. Jest to czwarty tom. Dlaczego zrobiłem przerwę w czytaniu tej serii książek, nie? No bo po prostu nie było więcej tomów po prostu w miejskiej bibliotece, nie? Bo ja generalnie całą serię mam z miejskiej biblioteki. To nie są moje książki z prywatnej kolekcji. No tylko właśnie wydania biblioteczne, nie? No i po prostu mieli dowieść do biblioteki resztę części, no i musiałem zaczekać, nie? Dlatego mieliście recenzję tam tych Dzieci Hannibala i Skorków, nie? No i tak, no i tym razem Gniewomir będzie musiał się zmierzyć z szalonym pogańskim kapłanem, nie? Który przy pomocy pradawnego artefaktu chce zniszczyć chrześcijaństwo i przywołać na ziemię pogańskich bogów, nie? Słowiańskich. Jest to ciekawa część ze względu na duże nawarstwienie się zwrotów akcji, nie? Powieść, część jest bardziej podobna do wyprawy Gniewomira, z tym, że tutaj właśnie autor wyciągnął wnioski z tego, co nie działało w wyprawie, nie? Generalnie tak samo jak w przypadku wyprawy Gniewomira, tak samo w misji Gniewomira, no autor się koncentruje na po prostu jednym jakimś wydarzeniu z życia głównego bohatera, nie? Tak jak Ścieżka Gniewomira i Służba Gniewomira były powieściami drogi, gdzie po prostu przedstawiano jakiś jego dłuższy po prostu epizod z życia. Tak tutaj właśnie jest skupienie się na konkretnych wydarzeniach. Powieść, fabuła się zaczyna zaraz po zakończeniu trzeciego tomu. Jak pamiętacie, jeśli czytaliście trzeci tom, no to pod koniec po prostu Bolesław Chrobry zapowiada Gniewomirowi, że będzie chciał go widzieć w wyprawie na Ruś, nie? Że szykuje się na wyprawę na Ruś. No i generalnie właśnie bohater wyczekuje tego wyjazdu. No i w trakcie tego oczekiwania właśnie na wyprawę znajduje na jednym z drzew w okolicy Gniewogradu narysowany symbol sierpa, nie? No i generalnie tam mu znaczenie tego symbolu wyjaśnia Welewietka. No i generalnie tam mówi, że to jest sierp bogów, że to jest tam symbol właśnie bóstw, jakiś tam legendarny artefakt, który może te bóstwa przywołać. No i następnego dnia w Gniewogardzie pojawiają się tajemniczy goście, którzy są braćmi Welewietki. Jednym z nich jest Kuszczmir, który jest pogańskim kapłanem z Arkony, nie? Który tak poszukuje właśnie tego sierpa bogów. No i chce go w celu właśnie przywołania właśnie tych bóstw, żeby zapewnić po prostu poganom raj, żeby wypędzić chrześcijaństwo i tak dalej. Kuszczmir ostatecznie wyrusza z Gniewomirem na wojnę. Tam biorą udział w bitwie pod Bugiem. Następnie w zdobyciu Kijowa, nie? Ostatecznie Bolesław Chrobry wysyła Gniewomira na misję właśnie zdobycia tego sierpa bogów, żeby po prostu nie dopuścić do powstania właśnie pogan, nie? Żeby się poganie nie zbuntowali, no to chce ten artefakt po prostu ukryć. No i generalnie, że ma po prostu powstrzymać właśnie Kuszczmira przed zdobyciem tego, żeby potem po prostu nie zrobił żadnego psikusa, nie? No i oni tam wyruszają do Konstantynopola, nie? W którym ukryty jest ten właśnie sierp bogów. Udaje im się dostać na audiencję u cesarza. No i generalnie tam cesarz się zgadza im dać ten sierp bogów. Następnie ten sierp bogów zostaje skradziony właśnie przez Kuszczmira i Gniewomir rusza za nim w pogoń. W międzyczasie Marzanna, córka Gniewomira, zostaje porwana, no i ma zostać złożona w ofierze. No i Gniewomir tam z resztą swoich druhów wyrusza jej na ratunek, no i oczywiście, żeby zdobyć owy sierp bogów, żeby właśnie powstrzymać tego szalonego właśnie kapłana.
Powieść zawiera bardzo dużo zwrotów akcji. Nie? Dzieje się wiele nieprzewidzianych rzeczy. Część postaci odejdzie z książki, część zginie. Nie powiem, które to będą, ponieważ no zepsułoby to radochę, nie? Nie chcę robić za dużo spoilerów, ale będzie po prostu parę takich nieprzewidzianych po prostu momentów. Generalnie autor właśnie poszedł w kierunku tego, że skupił się na jednym po prostu elemencie, wątku z życia po prostu głównego bohatera, ale wypełnił go bardziej właśnie takimi zwrotami akcji, nie? Że zawsze dzieje się coś nieprzewidzianego, zawsze jest coś, co odrywa bohaterów od głównego wątku i to jest fajne, nie? To jest fajne urozmaicenie, którego mi trochę brakowało w wyprawie Gniewomira. Nie ma tu co prawda wielkiej finałowej walki takiej 1 na 1, ale mi to nie przeszkadzało, nie? W wyprawie Gniewomira trochę na tą walkę liczyłem z głównym złym. Tutaj czegoś takiego nie będzie. Podobały mi się bardzo opisy Konstantynopola, to jak się bohater zderza z tą kulturą tamtego kraju. Podobała mi się postać cesarza, nie? No generalnie wiadomo, Konstantynopol no to był i ogólnie cesarstwo bizantyjskie to była jedna z największych potęg po prostu swoich czasów. No i generalnie no Bazyly no to też był takim no cesarzem dosyć okrutnym, nie? Który nie stronił od okrucieństwa. Ten cesarz jest tutaj pokazany bardzo ciekawie, nie? To jest taki typ władcy, no, który wie, że zarządza największym imperium i nawet trochę na posłów i królów innych państw patrzy z góry, nie? Tak trochę traktuje jak takie robale, no, które można w każdej chwili rozdeptać butem, nie? I to po prostu no jest w tej postaci coś takiego, że przyciąga ona uwagę. Jest fajnie ona napisana. Ogólnie właśnie cały moment w Konstantynopolu jest moim zdaniem jednym z najfajniejszych w całej serii. Podobała mi się postać szalonego brata Welewietki. Podobała mi się też finałowa scena, jak bohaterowie tam ratują Marzannę, nie?
Jest to taka scena, no po prostu, która trzyma w napięciu i w której od początku do końca nie wiadomo, co się stanie. Jest to bardzo dobre. Mi się to bardzo podobało. Tak powinny wyglądać finały takich książek, nie? Jest to moim zdaniem jedna z lepszych części o przygodach Gniewomira. No co jeszcze mogę o niej powiedzieć? No jeżeli podobały wam się wcześniejsze części, jeżeli lubicie tego bohatera, warto sięgnąć, nie? To jest pozycja obowiązkowa. No tym bardziej, tak jak mówię, no jest tu wiele wydarzeń takich ciekawych, które nikogo nie pozostawią obojętnych, nie? No, niektórym na pewno będzie brakować postaci, no, które zostały uśmiercone lub które no, odeszły po prostu od Gniewomira i które generalnie już do Gniewogardu nie powrócą. No i generalnie mi się to bardzo podoba, nie? Moim zdaniem jedna właśnie z moich ulubionych części. To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszej recenzji. Teraz się biorę za tom piąty, a po tomie piątym będziecie mieć Syrenę Johna Eversona. Później się wezmę za Metro Głuchowskiego. Nie? No po prostu chcę po prostu odpocząć od częściowych książek, tym bardziej, że to metro będzie raczej takie długie, nie? W międzyczasie jeszcze wam dorzucę felietonik o właśnie niesympatycznych postaciach z horroru, które wam zapowiadam od dłuższego czasu. On oczywiście będzie, ja pamiętam, żeby go dać. Bo tak chciałem go dać jakoś tak przed metrem, nie, żebyście mieli co słuchać, nie? Bo to czytanie metra to mi trochę zajmie, widzę, że te książki takie są raczej dosyć długie. Tak na oko, no i trochę będę je czytać, nie? Trochę czasu. To wszystko, co miałem do usłyszenia. Oczywiście widzimy się w poniedziałek w przeglądzie newsów. Gdzieś tam w tygodniu skończę czytać Wierność Gniewomira, czyli ostatni tom serii. Zobaczymy, jaka ta część będzie. No i co, no. To wszystko, nie? Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa. W następnym przeglądzie newsów lub recenzji. Zależy, co lubicie. Pa, pa, kochani.